Dobra, zobaczcie teraz tak. Tu mamy takie zamki jednosystemowe na klucz dwupiórowy dierre. Drzwi takie teraz zrobili ładne, czarne. To jest nowa lokalizacja w Wilanowie, w Warszawie. No i nasza przeróbka, klient się nie przejął za bardzo głupotami opowiadanymi przez dewelopera, czy też przez producenta drzwi dierre i zabezpieczył je tak naprawdę porządnie, tak jak należy. Ponieważ ten zamek z locktrapem nie jest żadną nadal ochroną, więc mamy tutaj założone dwie rozety antywłamaniowe. Obie są, znaczy te rozety są, pamiętacie, powierzchniowo hartowane. Na górze jest evva 4KS, na dole jest evva EPS, to już wiecie, że takie rzeczy zakładamy. Tu oczywiście był dodatkowy otwór robiony, tutaj dodatkowy otwór robiony na zamek pomocniczy, na zamek dodatkowy. No i w środku to wszystko elegancko, ładnie wygląda. Oczywiście pamiętajcie, że na nasze usługi są gwarancje, bo ludzie też pytają często o to. Jest normalnie gwarancja, jeżeli coś się zadzieje z tymi drzwiami, to oczywiście przyjeżdżamy i pomagamy tutaj usunąć usterki, aczkolwiek nie miewamy po tych montażach, zwłaszcza z zamkami EVVY. Bardzo dobrze to wszystko współpracuje i nie mamy raczej problemów. A pamiętajcie również, jeżeli ktoś Wam mówi o gwarancji na drzwi, to pamiętajcie, że gadanie, że drzwi opadną, drzwi się opuszczą, bo budynek zapracował, to i tak Wam prawdopodobnie nikt tego nie naprawi, bo to budynek osiadł, a nie drzwi się zepsuły. Więc proszę słuchać ze zrozumieniem i czytać umowy ze zrozumieniem, a nie słuchać bzdetów o gwarancji na drzwi. Dzięki bardzo i do następnego filmu.